Dzień dobry, dzień dobry, a za chwilę byłoby dobry wieczór. Tak, słuchajcie, witam się z Wami w kolejnym już dniu. Nie wiem jakim cudem, jak ja to zrobiłam, ale filmiki, które miały się ukazać w poniedziałek i wtorek, ponieważ dzisiaj mamy środę, e, usunęłam. To znaczy miałam gdzieś tam zapisane, robiłam porządki, usunęłam, nawet usunęłam z kosza, więc jeżeli ktoś by pisał mi, że można je jeszcze gdzieś tam wygrzebać, to niestety wszystko poszło gdzieś tam sobie. Tak jak widzieliście, powiększyła nam się rodzinka, Lunka się okociła w poniedziałek szesnastego maja. Zrobiła tym samym <laughs> prezent mojemu tacie, bo mój tata akurat tego dnia ma urodziny, coś mi się włosy elektryzują. I powiem Wam, było to dla mnie mega przeżycie, ponieważ brałam w tym udział. Nie wiem, czy pokażę Wam ten filmik, czy to gdzieś tam puszczę. Muszę jeszcze nad tym, wiecie, zastanowić się, bo padło kilka takich słów, gdzie no nie wiem, czy się nadaje do puszczania, ale w każdym bądź razie Lunka ma się dobrze, maleństwa mają się dobrze. To już nasza druga doba, drugi dzień tak naprawdę, kiedy, kiedy one są z nami i są tak, słuchajcie, urocze, że po prostu nie można od nich oderwać oczu. Dziewczyny najchętniej jakby mogły, to by siedziały cały czas w kuchni i, i przy nich siedziały i patrzyły i podglądały i, i w ogóle. A najchętniej to już by się je wzięło, wiecie, do przytulenia i, i tak dalej. Chociaż Luna nie atakuje, nie, nie warczy, nie syczy, także jest, powiem Wam, ok. Sam poród mniej więcej trwał około, tak typuję, około czterech pięciu godzin, bo ja gdzieś po godzinie pierwszej zobaczyłam, że są dziwne plamy na, miała przygotowane już takie posłanko i, i na tym ręczniku takie plany, plamy i myślałam, że Luna po prostu się zsikała, krótko mówiąc. A jak się okazało, już miała skurcze, już te bąbelki chciały się wykluć i typowaliśmy, typowaliśmy w maksie trzy, wyszło sześć. Tak, ale sam poród i my byliśmy ogólnie przy porodzie dwójki, musieliśmy jechać do miasta, więc Lunka została akurat w tym momencie sama. I jak przyjechaliśmy, okazało się, że jest tych kociaków już pięć. Eee, Dziewczyna oczywiście zapatrzona i tak dalej. I w pewnym momencie Natalia krzyczy: mamo, mamo, coś się dzieje, chyba Lunka jeszcze dalej rodzi. Ja mówię, gdzie? Urodziła już pięć, to gdzie tam kolejne? I faktycznie e, przy Natalii urodziło się szóste maleństwo. Mm, także mówię, Lunka ma się dobrze, e, tak jak zaczęła gdzieś tam powiedzmy około pierwszej, bo to tak mniej więcej by było, to gdzieś chyba e, w pół do piątej mm, wszystko się zakończyło, także e, w pierwszym momencie myśleliśmy, że będziemy musieli obcinać pępowinę, bo ona jak wyszło pierwsze maleństwo, po prostu, wiecie, jak na takiej karuzeli biegała, nie wiedziała, co ma robić. Chcieliśmy jej pomóc, ale okazało się, że jednak sobie dała świetnie radę. Przegryzła tę pępowinę, zjadła całe łożysko i później wykluło się kolejne maleństwo. Było trochę takiego miauczenia dziwnego i także miauczenia, ale powiem Wam, że wszystko się świetnie skończyło. W poniedziałek jeszcze nie wychodziła, jak urodziła, bo była już tak padnięta, że załatwiała się w domu w kuwecie, ale we wtorek już, czyli wczoraj pozwoliliśmy jak gdyby wyjść, oczywiście w asyście, bo bałam się, że ona ucieknie od kociaków, ale okazało się, że nie. Poszła w swoje miejsce, gdzie się zawsze na dworze załatwia, załatwiła się i za chwileczkę wróciła do domu. Także ulga, wiecie, niesamowita. Wieczorem troszeczkę było jej wczoraj, e, wczoraj jej trochę szukałam, ale też przyszła, e, także, także jak, jak na razie dzisiaj przyjechałam, wypuściłam ją, też poszła się załatwić i wróciła, więc póki co jest ok. Miejmy nadzieję, że, e, że tak zostanie, bo, e, bo jak wiadomo różnie bywa. W każdym bądź razie radość w domu niesamowita.
Dzielna mama, prawda? No pewnie, że tak. Dba o swoje bąbelki.
A my już jesteśmy takie duże, mamy dwa dni. Kociaki, słodziaki, można by było patrzeć na nie godzinami. Mamy już trzy dni. Tak, słucha-, słuchajcie, kociaki, słodziaki mają już trzy dni. Ehm, coś nie mogę zabrać się do nagrywania, tak wiecie, troszeczkę nagrywam, troszeczkę e, niby sięgam coś, niby nie, tak zerkam, bo Luna poszła się załatwić i zerkam, żeby ją wpuścić z powrotem do kuchni. Mm. Póki jeszcze maluchy śpią, to sobie Luna korzysta.
O, właśnie idzie do domu, także powiem Wam, jest naprawdę, na razie są spokojne. Zobaczymy, jak to będzie, jak troszeczkę podrosną, nie wiem, jak będą miały tydzień, dwa tygodnie, jak będą się zachowywały, jak będą rosły i tak dalej. Fajnie będzie, tak wiecie, obserwować to. I cóż, to chyba będzie na tyle. Chciałam się po prostu z Wami podzielić naszą e, wspaniałą nowiną i wiadomościami odnośnie Lunki. Ja zmykam robić sobie kawę. Mamy, słuchajcie, godzinę siedemnastą, ale muszę iść zrobić sobie kawę, bo dzisiaj po prostu jestem nie do życia. Nie wiem, czy ta pogoda daje się we znaki, czy też nie. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie jestem po prostu dzisiaj dętką od godziny piątej dwadzieścia na nogach i dopiero usiadłam o godzinie, przepraszam, o godzinie no szesnastej trzydzieści gdzieś, nawet nie, mamy siedemnastą jeszcze, jeszcze na, na chodzie, no więc pewnie za chwileczkę usiądę, muszę zrobić kilka zamówień, coś tam jeszcze poszukać, poszperać, nadrobić. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się usiąść do YouTube'a, żeby odpowiedzieć na Wasze komentarze, pytania, na wiadomości i tak dalej, bo niestety to też kuleje. No ale jak sami widzicie, Luna i, i maleństwa po prostu zabierają nasz cały czas i, i każda wolna chwila jest skupiona właśnie na nich. Także kochani, ja Wam gorąco dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa. Pozdrawiam.